Jest Nawrocki, Dudy nie ma. Te słowa Andrzeja Dudy miały być tylko niewinnym żartem politycznym, ale sekundę później padło coś, co zelektryzowało całą Polskę i wywołało lawinę spekulacji. W rozmowie na żywo były prezydent nagle wspomniał o swojej córce i wnukach. Czy to oznacza, że Kinga Duda spodziewa się dziecka? Czy dumny ojciec przez przypadek zdradził największy sekret rodzinny, który miał pozostać w ukryciu? Internet dosłownie zapłonął. Od plotek o ciąży po teorię o freudowskiej pomyłce wszyscy zadają sobie jedno pytanie. Czy Andrzej Duda szykuje się do roli dziadka? Oto kulisy wywiadu, który miał być o polityce, a stał się sensacją obyczajową roku. ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku miał być dniem rutynowego wywiadu w Radiu ZET. Bogdan Rymanowski pytał o trudną kohabitację, o relacje nowego prezydenta Karola Nawrockiego z rządem, o polityczne szachy. I Andrzej Duda radził sobie z tym świetnie, sypiąc ripostami jak z rękawa. Jest Nawrocki, Dudy ni ma, sorry, taki mamy klimat, rzucił swobodnie, cytując klasyka i pokazując, że ma ogromny dystans do utraty władzy. Ale w pewnym momencie rozmowa zeszła na tory, których nikt się nie spodziewał. Duda, chcąc podkreślić, że życzy Polsce jak najlepiej, nagle wszedł na bardzo prywatny grunt. Życzę mojej córce, jej pokoleniu, wnukom naszym w przyszłości kiedyś, żeby Karol Nawrocki był lepszym prezydentem niż Andrzej Duda, powiedział. Stop. Przewińmy to jeszcze raz. Wnukom naszym. To słowo zadziałało jak zapalnik. W ułamku sekundy polityczny kontekst przestał mieć znaczenie. Nikt już nie słuchał o Nawrockim czy rządzie. Wszyscy usłyszeli tylko jedno: Duda mówi o wnukach. Czy to przejęzyczenie? A może podświadome wygadanie się szczęśliwego dziadka in S P I? W sieci natychmiast ruszyła giełda domysłów. Przypomniano sobie niedawny, owiany tajemnicą ślub Kingi Dudy w Pałacu Prezydenckim. Skoro tamto wydarzenie udało się utrzymać w sekrecie niemal do samego końca, to czy ciąża prezydenckiej córki również jest pilnie strzeżoną tajemnicą państwową, którą Andrzej Duda właśnie niechcący ujawnił na antenie radiowej? Internauci są podzieleni. Jedni twierdzą, że to tylko figura retoryczna, że Duda mówił ogólnie o przyszłych pokoleniach Polaków. Ale drudzy, ci bardziej wnikliwi obserwatorzy mowy ciała i języka, wskazują na specyficzne sformułowanie – wnukom naszym. Nie polskim wnukom, nie wnukom w ogóle, ale naszym. To brzmi bardzo osobiście. Czy Kinga Duda, która od zawsze stroni od mediów i chroni swoją prywatność jak lwica, będzie zła na ojca za to chlapnięcie? Przecież wiemy, że każda wzmianka o niej wywołuje burzę. A tu mamy sugestię kalibru ciężkiego. Ale ten wywiad to nie tylko wnuki. To także pokaz nowej twarzy Andrzeja Dudy.
Były prezydent nie gryzie się w język. Do rządzących, którzy narzekają na współpracę z Nawrockim, wypalił prosto z mostu. Jeżeli narzekają, niech się bardziej starają po prostu. Krótko, zwięźle i boleśnie. Duda wchodzi w rolę recenzenta życia publicznego z pozycji emeryta, który już nic nie musi, a wszystko może. Pokazuje wyciągi z konta, chwali się emeryturą, zobaczcie, żeby nie było spekulacji i spotyka się z Nawrockim w Belwederze, by promować swoją książkę. Jest aktywny, jest widoczny i jak widać potrafi wciąż narzucać narrację mediom. Jednak to wątek rodzinny jest tym, co najbardziej rozpala wyobraźnię. Jest Nawrocki, Dudy Ni Ma, to prawda, w Pałacu Prezydenckim zmienił się lokator. Ale czy w życiu prywatnym Dudów też szykuje się rewolucja? Czy niedługo zobaczymy byłego prezydenta pchającego wózek w parku? Na ten moment to tylko domysły, bo oficjalnego potwierdzenia brak. Ale w świecie mediów, gdzie dym rzadko pojawia się bez ognia, słowa o wnukach będą analizowane jeszcze przez długie tygodnie. Andrzej Duda mógł chcieć dobrze życzyć pomyślności przyszłym pokoleniom, a niechcący odpalił bombę, której odłamki trafiły prosto w prywatność jego córki. To niesamowite, jak jedno zdanie potrafi przykryć wielką politykę. Karol Nawrocki może podejmować najważniejsze decyzje, ale dziś Polska żyje pytaniem, czy Duda będzie dziadkiem? To pokazuje siłę emocji i ludzkiej ciekawości. Były prezydent, chcąc nie chcąc, znów jest na ustach wszystkich. I być może właśnie o to chodziło. A może to po prostu radość ojca, który wie coś, czego my jeszcze nie wiemy? Czas pokaże, czy wnuki były tylko metaforą, czy zapowiedzą nowego członka rodu Dudów. A co wy o tym myślicie? Czy słowa Andrzeja Dudy to zwykłe przejęzyczenie, czy może celowa wrzutka? Czy wierzycie, że Kinga Duda spodziewa się dziecka, czy internauci znów szukają sensacji na siłę? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Jeśli ten temat Was zaintrygował, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, by być na bieżąco z każdą nowiną polityczną i tą rodzinną. Dziękujemy, że jesteście z nami.